Wojtek, pamiętasz czasy na Mokotowie, gdzie piłka i marzenia były w twojej głowie? Od Legii przez Arsenal, Turyn był twym domem. Czy serce piłkarza bije wciąż tym samym tonem? Pamiętasz pierwsze kroki na bramce, od podwórka na Mokotowie aż po światowe szanse. Karierę zakończyłeś, myślałeś to już kres, lecz los nagle woła, byś podjął nowy test. Marzenie każdego chłopca w Barcy kiedyś grać. Ty masz tą szansę, czas ją w ręce brać. Kibice wciąż czekają, emocje w nich tkwią. Szczena to jest chwila, by zrobić ostatni show. Rodzina pod palmami, słońce przez cały rok. Nowe przygody czekają, zrób ten ważny krok. Emerytura poczeka, życie jest przed tobą. Zadaj sobie pytanie, czy chcę podążać tą drogą. Camp Nou pełne fanów, atmosfera żywa, twoje imię skandują, adrenalina płynie w żyłach. Patrzysz wokół, wszędzie epokowe gwiazdy. Ty możesz być kolejną, dołącz do Flickwagen na jazdy. Marzenie każdego chłopca w Barcy kiedyś grać. Ty masz tą szansę, czas ją w ręce brać. Kibice wciąż czekają, emocje w nich tkwią. Szczena to jest chwila, by zrobić ostatni show. Czas tyka, Wojtek, decyzja w twoich rękach. Siła charakteru w tobie jest potężna. Wróć do gry, pokaż wszystkim moc. Barcelona czeka, to jest twój czas, szansę dał ci los.